Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę.
Socialist Sunday, niedziela socjalizmu. Sam fakt istnienia kategorii pracujących biedaków, czyli tak zwanych working poor, daje jasny przykład, iż z obecnym reżimem kapitalistycznym jest coś bardzo nie w porządku. Każdy, kto pracuje w dowolnym zawodzie, musi mieć zapewnione godne życie. Hashtag Socialist Sunday, hashtag niedziela socjalizmu, hashtag socjalizm. The very fact that the so-called working poor category exists is a clear example that there is something seriously wrong with the current capitalist regime. Everyone who works in any profession must be provided with a decent life. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik mundury opublikowały. To niestety prawda. Obecny reżim kapitalistyczny nie gwarantuje nawet podstawowego utrzymania tym, którzy harują jak woły. Możecie zasuwać od świtu do nocy, a i tak jest bardzo dużo zawodów, które nie zagwarantują wam nawet minimum egzystencji. W takiej sytuacji, a tak zwanych pracujących biedaków przybywa coraz bardziej, pojawia się pytanie, jaki jest w ogóle sens dalej pracować na tych cholernych kapitalistów i chciwych burżujów, skoro nie starcza nawet na podstawowe funkcjonowanie? Nie ma się co oszukiwać. Bez organizowania się nas, czyli proletariatu, w ruchu robotniczym, rewolucyjnym i postępowym, nic na lepsze się pod tym względem nie zmieni. Burżuje nigdy z własnej woli nie zrezygnują z jakiejkolwiek części swych zysków. Trzeba im odebrać je siłą. Nie ma innej rady, towarzyszki i towarzysze.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.